So tell me, so tell me, so tell me, 1, 2, 3, 4. So what's your evil attitude when you got me spending my time pleasing you? Why must you keep me underground? Tell me, tell me why you wanna bring me down. Is that too much to give a damn when I've given you 110? Don't because I won't be around. Tell me, tell me why you wanna bring me down.
Witamy wszystkich serdecznie w audycji poświęconej pierwszemu w tym roku pay-per-view spod szyldu TNA, czyli Genesis. Tradycyjnie witałem się z wami Styles.
Oraz Matty Cage.
Zaczynamy szybko od pierwszej walki, czyli walka o pas X-Division, Austin Aries kontra Kid Kash kontra Zema Ion kontra Jesse Sorensen, który okazał się nie jak zapowiadano wcześniej Four Corners meczem, tylko ku uciesze chyba wszystkich fanów Four-Way Elimination meczem. I co, jaka to była walka? Moim zdaniem naprawdę panowie wykorzystali czas. Niestety było to tylko te 10 minut z haczykiem drobnym, ale zanim się obejrzałem, to już się skończyło.
No tak, niecałe 11 minut walki, ale tutaj warto właśnie podkreślić, że zamiast Four Corners dostaliśmy Elimination Match, czyli zmiana na bardzo dobre, bardzo dobre. Świetna decyzja, nie wiem, może jakiś protest był, nie wiem, TNA zauważyło, że coś się dzieje. Postanowili zmienić to i rzeczywiście walka mogła być dłuższa, jak na czterech kolesi z X-Division, którzy mogli wykręcić jeszcze lepszą walkę, ale myślę, że nie ma co narzekać.
Mnie tu tylko tak zabrakło Suicide Dive'u od Austina.
No taki charakterystyczny moment w każdej walce Ariesa. No a propos Ariesa, no warto podkreślić dalej ten sam mistrz X-Dywizji.
No dokładnie, już troszkę trzyma ten pas, będzie tych miesięcy już. Mam nadzieję osobiście, że jeszcze troszkę go podtrzyma, bo nie widzę żadnego godnego pretendenta, szczerze, póki co.
A propos widzenia, tutaj zwróciłbym jeszcze uwagę na jedną rzecz. Jesse Sorensen, który jest dość mocno obecnie bukowany.
Tak, odkopał po 450 splashu.
Odkopał po 450 splashu i żeby go odliczyć, trzeba było wykonać Brainbuster z trzeciej liny. To też o czymś świadczy.
Dokładnie, to mnie troszkę zdziwiło mnie to.
Jeszcze wcześniej interwencja Zimy Iona.
Właśnie Zema Ion, muszę przyznać, że on wywarł na mnie większe wrażenie niż Jesse.
Tak bardzo ładny dive przede wszystkim z narożnika na dwóch przeciwników.
Dokładnie. No Jesse Sorensen potem próbował się zrewanżować również akcją z narożnika poza ring, ale nie było to tak efektowne jak Zima. Zresztą widać budowa ciała Zema Ion bardziej X-Division niż Jesse Sorensen.
Ale nie ujmujmy Jesse'emu, on też w ringu sporo potrafi.
Nie, nie, ja broń Boże nie ujmuję mu niczego, tylko po prostu stwierdzam, że Zema Ion jest jeszcze lepszy moim zdaniem.
Ringowo owszem, tylko tak, żaden z tych dwóch panów nie wygląda mi na potencjalnego przyszłego mistrza X-Dywizji. A Jesse'ego chyba na takiego kreują. Po tej walce tak jestem w stanie stwierdzić.
A ja liczę, że jednak Alex Shelley się włączy do gry, bo ma wrócić po kontuzji do Impactów już.
Ale też zależy, ile czasu jeszcze Chris Sabin będzie się leczył.
To też wiele zależy, ale nie zapominajmy, że kiedy Gunsi byli tag teamem, to Sabin z Shelleyem walczyli o pas z X-Division między sobą. Także to nic nie stoi potem na przeszkodzie, żeby jakoś...
Nic nie na przeszkodzie, ale myślę, każdy fan TNA wolałby zobaczyć Motor City Machine Guns, którzy odbierają pasy dwóm wielkoludom, niż Alexa Shelley'a. Szczególnie, który wygrywa pas X-Division. Jeszcze pamiętamy przecież Hardcore Justice bodajże, kiedy Alex Shelley i Brian Kendrick boczowali niemiłosiernie każdą akcję.
Ale tutaj odbiegamy od tematu.
No odbiegamy, odbiegamy. To może po prostu przejdźmy dalej, bo
Odbiegamy od... Ja tu tylko chciałem zwrócić uwagę na zboczowany 450 Splash, jak Kid Kash został wyeliminowany.
o boczach Kida Casha można mówić długo.
Bo nie wiem po co on podnosił kolana.
Nie starczy nam audycji, naprawdę. Nie, może chciał się zasłonić, może go boli, nie wiem, cokolwiek. Kid Cash jest dla mnie śmieszną postacią w ringu, bo odstaje, wyraźnie odstaje od reszty.
Udowodnił dla mnie to właśnie to chciałem powiedzieć, że odstaje. Że nie pamiętam już, kto to mówił, żeby go nie skreślać, ale w takiej...
Salas.
Nie tylko. W takiej walce przy tych zawodnikach jednak było widać te braki szybkościowe u Kida.
Braki szybkościowe, braki techniczne, wiele braków było widać, niestety.
No ale cóż, ta walka już za nami. Solidny opener, trzeba przyznać, rozgrzał publiczność. Także przejdźmy do drugiej walki, czyli Pope kontra Devon. Jak zobaczyłem Terence'a i Terrella, to już mi się zrobiło niedobrze. Jak zobaczyłem, że ta walka trwa ponad 10 minut, to też mi się zrobiło niedobrze. Jedyne, co mnie ucieszyło, to to, że po zakończeniu walki Devon pogodził się z synami. Amen, koniec feudu, dziękuję. Do widzenia. Troszkę żal, bo podejrzewam, że Pope'a możemy nie zobaczyć w telewizji.
Właśnie, tutaj na zakończenie tego feudu trzeba spojrzeć z dwóch stron. Z jednej fajnie, że no to badziewie, które otrzymywaliśmy od jakiegoś czasu od TNA, się kończy, a z drugiej jednak żal trochę, bo Pope'a właśnie może zabraknąć. Być może to był jedyny pomysł na niego i ten pomysł właśnie umarł.
A powiem Ci, co do samego poziomu walki, to jednak nie była ona dla mnie nawet niezłą walką, tylko po prostu słabo mi się ją oglądało. Naprawdę, miałem problem z obejrzeniem jej.
A to też zależało od tego, jak ktoś się nastawiał na tą walkę. Ja na przykład nie oczekiwałem niczego od nich. I też nie zaskoczyło mnie, że synowie wchodzą do ringu, ohoho, ale zaskoczyło mnie za to, że ten face turn właśnie został tak synów błyskawicznie wykonany.
To cieszy, to cieszy, bo to nie miało sensu.
No, żeby zakończyć ten feud po prostu i my kończymy rozmowę o tej walce. Nie ma sensu. Oczywiście była tam też Velvet Sky, potem na zapleczu, ale to wszystko wyjdzie później. Walka numer 3, Gunner z Rickiem Flairem kontra Rob Van Dam.
Jedna z najważniejszych walk w tym roku. To jest historyczny moment w historii wrestlingu.
Tak, Rob Van Dam podkłada się Gunnerowi. Można powiedzieć, że wygrywa Gunner czysto.
No. Mnie cieszy to, że nie wygrał czysto, bo to DDT na podłogę oznacza, że Roberta Szatkowskiego w telewizji możemy nie oglądać.
No powiedzmy, że czysto, bo sam sobie poradził. Ric Flair nie zabił Roba Van Damma, troszkę z Hebnerem sobie podyskutował. A tutaj RVD ładnie DDT na podłogę. Troszkę mnie zmartwiło, że zaczął się ruszać zaraz po tym, jak został przypięty i tam nie chciał się dać na te nosze wsadzić, że ten kołnierz sobie ściągał, bo coś to tak.
No ale też nie wymagajmy zbyt wiele. Podłożył się i jeszcze co, i jeszcze miałby tak długo pauzować. Nie.
Nie wiadomo, jak ta sprawa z tym kontraktem jego wynika. Czy teraz się kończy w marcu tego roku, czy w innym miesiącu.
Ale nawet jeśli w marcu ten kontrakt wygasa, to nie wiem, czy TNA marnowałoby okazję, żeby do tego marca go przetrzymać jeszcze na wizji.
Nie wiem, ale
Szczególnie w Londynie, szczególnie na Wembley.
co do walki, to tutaj już nie czarujmy się, było słabo.
Było słabo, ale podobnie jak punkt wyżej.
Naprawdę RVD,
Zależy kto czego się spodziewał.
ale tu nawet było słabo jak na słabe oczekiwania. Przecież to było tak oczywiste. RVD jest tak jakiś ociężały się zrobił w tym ringu, że po prostu nie wiem, co się z nim dzieje. On jest wypalony. Totalnie.
Całkowicie wypalony, na niego nikt nie ma pomysłu, on chyba nie ma pomysłu na siebie. My nie mamy pomysłu, jak go dalej oglądać. Nie wiem, czy dla niego jest przyszłość.
My nie mamy pomysłu, co mówić o tej walce już.
No jeszcze można powiedzieć, że ładnie przyjął to DDT, bo nawet fajnie upadł.
Aha, myślałem, że powiesz, że Twittera do Gunnera wysłałeś z gratulacjami.
A tak, mój tweet do Gunnera, tak po angielsku znam angielski, wow, szał. Niestety Gunner nie odpowiedział na moją wiadomość.
Ale pochwal się, co napisałeś! Pochwal się, że co mu tam napisałeś.
Pogratulowałem Gunnerowi zwycięstwa oczywiście. Ale też napisałem mu, mam nadzieję, że cała Polska się ze mną zgodzi, chociaż słucha nas jedna osoba, że jest Gunner na tą jedną noc bohaterem całej Polski. Wiesz, cała Polska trzymała za niego kciuki. Niestety nie odpowiedział mi i pewnie nie wie, co to Polska.
No cóż, niestety takie życie. Kolejna walka. Walka o pas knockout. Gail Kim kontra Mickie James. Starcie, nie wiem już które w kolejności, ale bez wątpienia było to starcie najsłabsze serii. Zasmuciła mnie ta klatka od Velvet Sky, która, jak wcześniej wspominałem, rozmawiała ze Stingiem i w wyniku tamtej rozmowy Madison Rayne była zamknięta w klatce i wisiała sobie, tak, Velvet Touch, i wisiała sobie nad ringiem.
Tak zwane Velvet Touch.
Zakończenie w zasadzie powtórzenie z Final Resolution 2010, chyba Jay Lethal kontra Robbie E, tak, z tym kastetem.
Robbie E.
No co można...
Jeszcze tutaj ciekawy botch wyniku, bo jeden kastet wypadł im za ring.
No właśnie.
Dopiero drugi doleciał do Gail Kim. A co do samej walki, nie wiem, czy tu tak bardzo skupili się na bookingu. Tu bardziej chyba chodziło o to, że po prostu Mickie ma zostać zdyskwalifikowana.
Tak, on ostentacyjnie Gail Kim zarobiła z kastetu w twarz. Chociaż troszkę zdziwiło mnie to szczerze, że Mickie została zdyskwalifikowana, a raczej, że sama go użyła. Tak.
No w sumie tak jak na tym Final Resolution wspomnianym, Jay Lethal też użył sprayu, po czym zaraz potem, czytaj chyba dwa impakty po tej gali i wygrał pas X Division. Czy to jest zwiastun tego, że Mickie zostanie nową mistrzynią? Nie wiem.
Nie wiem, zobaczymy w Londynie pewnie, bo tam możemy mieć jakieś zmiany posiadaczy pasów. Tak podejrzewam. No walka, jak mówiłem, standardowa. No były Hurricane Runy, Test Press z narożnika, no,
Czyli to, co widzimy w każdej walce, tak naprawdę.
ale jakoś tak czegoś brakło, czegoś brakło. No, po prostu
Brakło nowości, brakło świeżości, brakło pomysłu.
panie sobie za bardzo podniosły poprzeczkę poprzednimi walkami. I tutaj brakło...
Czy ja wiem, czy ta poprzeczka była aż tak wysoko? Ja myślę, że jakby się postarały, to ta poprzeczka jest na pewno do przeskoczenia.
Jest do przeskoczenia, jest do przeskoczenia, zgodzę się z tobą, ale po prostu na chwilę obecną za wysoko sobie podniosły, jeżeli chodzi o booking po prostu, no bo tak to zostało zrobione.
Myślę, że o wiele.
Pomylili tak jakby kolejność walk, że ta walka powinna się pojawić na Impakcie, a walka z Impaktu powinna się pojawić tutaj. Ale tu raczej wszystko było skupione na Velvet, Madison, bardziej na tej kwestii takiej psychologicznej bym powiedział.
Też można powiedzieć, że po każdej burzy dostajemy tęczę, no.
Ale Ale to bardzo wziąłeś.
Może po bardzo, bardzo przeciętnej, może nawet słabej walce dostaniemy bardzo dobrą, kto wie.
No to jak tak powiedziałeś bardzo dobrą, dobrą walkę, to przejdźmy do niewątpliwie dobrej walki. Monsters Ball Match, Abyss kontra Bully Ray. No i
Taki to chociaż w bardzo wolnym tempie była toczona ta walka, lecz mogła się podobać.
mnie się bardzo spodobała. Naprawdę. Było wolne tempo, szczególnie na początku, ale potem no panowie przyjęli na sobie troszkę porządnych akcji, szczególnie Abyss, jak sobie leżał między stołami i z drutem kolczastym, a Bully Ray zrobił skok z narożnika na te stoły.
Też w jakim stanie była ręka Abyssa po tej walce.
To tradycyjnie ta ręka tak wygląda po Monsters Ballu.
Jak jeszcze zdjęcia zostały opublikowane w internecie, to nie zazdroszczę obecnego stanu.
Co? Jakbyś się przyjrzał tak na wcześniejsze zdjęcia Abyssa, to tam te ręce ma tak pokiereszowane, ma tyle blizn, że po prostu to jedna czy dwie blizny w tą czy we w tą.
To jest ryzyko zawodowe, on wie, na co się zgadza.
Dokładnie. Tutaj muszę przyznać, byłem zaskoczony w kilku momentach, bo mogliśmy kupić na przykład, że pin będzie po chokeslamie na stół, a tu nie było. Mogliśmy się spodziewać, że będzie pin po chokeslamie na pineski, a tu nie było tych pinów.
Szczególnie, że Bully Ray nie jest osobą, na której tak łatwo wykonać Black Hole Slam. Przynajmniej tak mi się wydawało przed tą galą.
Dokładnie. A tu ładne Black Hole Slam wyszło.
Bardzo ładne.
Współczuję też Bulliemu troszkę na ten stół upaść z Black Hole Slam.
Jemu współczuję i pinezek, i stołu, i wszystkiego, czego obaj tam dostali.
No, Kikendo przecież się pojawił.
Współczuję mu tarki na kroczu, chociaż to raczej było łatwe do sprzedania.
Fantastyczny motyw był z tą tarką, co dostał w krocze. I potem
To chyba jeden z moich ulubionych obecnie przedmiotów, chociaż pierwszy raz został użyty, ja już go polubiłem.
Abyss, jak potem jeszcze to pociągnął, przejechał tak po dosłownie jajach Bulliego i było to hasło od Reya.
Okrzyk My Balls!
My balls! I jak wyszedł z ringu i zaczął krzyczeć my balls, my balls, my, my, my balls, jak się zaczął wściekać i rzucać nie wiadomo już czym, to miałem taki ubaw z tego. Po prostu
Też warto, bo tutaj też warto zauważenia. Bully Ray, fantastyczny aktor.
naprawdę rewelacja. <laughs> Potrafi sprzedać takie rzeczy, że Naprawdę dawno nie widziałem tak fajnej hardkorowej walki i jeszcze z tak fajnym, powiedzmy, zachowaniem wrestlerów. Chociaż jakby się cofnąć w czasie na Hardcore Justice, gdzie był tribut dla ECW i walka na miecze świetlne.
To był bardziej komediowy hardcore, teraz zostaliśmy takiej w wersji poważnej.
No ale Tarka też była troszkę komediowa.
No bo Bully Ray jest dość, dość zabawnym zawodnikiem. A czuję, że przechodzimy dalej, to jeszcze warte jest podkreślenia. To, co się stało później, czyli backstage, kiedy to walka była kontynuowana, Bully Ray w którymś momencie został zapytany, gdzie jest Abyss, on powiedział, że nie jest gdzie on jest i tu, nie wie, gdzie on jest. I tu pytanie, gdzie jest Abyss? Co się stało tam na backstage'u? No to mnie zaciekawiło.
Nie wiem, ale widzieliśmy, że Bully Ray zmywa sobie krew z rąk.
Nie wiadomo, co tam się stało, to pewnie zostanie wyjaśnione w najbliższym czasie. Przedanie, nie wiem, śmierci Abyssa, nie wiem.
Byłoby to dziwne, aczkolwiek musimy poczekać do impaktów.
Kto wie? Tylko to nam pozostaje.
Przejdźmy, myślę, już do następnej walki. Walka o pasy Tag Team, czyli Crimson i Matt Morgan kontra Samoa Joe i Magnus. Moim zdaniem nie wyszło tak słabo, jak sobie wyobrażałem, że wyjdzie. Naprawdę widzę tą chemię między Samoa Joe a Magnusem i życzyłbym sobie, żeby nie rozbijali tego tag teamu.
I ta chemia została zachowana pomimo porażki, bo oni weszli razem, przegrali, ale wyszli razem.
Zgadzam się z tobą. Suicide Dive był na pewno fajny w wykonaniu Samoa Joe.
Samoa Joe na tle tych koksów wypadł <laughs> naprawdę bardzo fajnie.
Właśnie chciałem powiedzieć, że Samoa Joe jakby tak troszkę bardziej się spiął w tej walce.
Latający świniak powraca.
Sporo poleciał przy tym Suicide Dive'ie.
No sporo poleciał, daleki dystans.
To nie ma to tamto. Ale po raz pierwszy od dawna widzieliśmy też Elevator od
Elevator od Matta Morgana.
na Magnusie, chociaż taki dziwny.
Pierwszy od 2 lat chyba.
Ale tak dziwnie jakoś wypadł ten Elevator.
Dziwny, ale był.
Był.
Pierwszy chyba w erze Hogana Elevator od Matta Morgana. Pierwszy raz użył swojego finishera.
A wiesz, na co warto zwrócić jeszcze uwagę?
Na co?
Botch Crimsona przy pinie Magnusa na Morganie, kiedy Crimson nie zdążył przerwać pinu i Magnus sam musiał przerwać.
Tak, kiedy Magnus sam podniósł ramię Morgana.
No. Troszkę to smutne było.
Ale cóż, mistrzowie...
Nie da się uniknąć botchy, nie da.
No nie da się uniknąć.
Szczególnie w takich walkach, kiedy każdy się spodziewa, że jakieś botche będą.
No cóż, mistrzami dalej Crimson i Morgan. Do przewidzenia to było. Chciał jeszcze tylko powiedzieć, że Magnus na tle Crimsona, mieliśmy tu bezpośredni pojedynek, wypadł w moich oczach lepiej niż Crimson.
No i tu też widać, kto ma większy potencjał na gwiazdę federacji w przyszłości.
I zarówno w ringu, i na backstage'u, kiedy Crimson udzielał wywiadu i porównałem to tak sobie z tym, co mówi Magnus, to jednak Magnus u mnie wyżej jest w hierarchii.
I tu też streak Crimsona, czyli to, co było budowane jakiś czas temu, teraz wszystkich przestało obchodzić. Czy ktoś w ogóle pamięta, że on ma jakikolwiek streak?
Morgan przypomniał na backstage'u to.
No to raz, wow, raz na miesiąc powiedzą, że on ma jakiś streak.
Ale to tylko tak... No to tak dla idei było.
No nie tak się buduje niepokonaną postać.
No nie tak, ale nie ma się na nią pomysłu, to się wrzuca do tag teamu. Tak w zasadzie stąd się wzięły te cztery osoby w tych dwóch tag teamach, bo na ani jednym nie było pomysłu.
Tylko że jeden z tych tag teamów bez pomysłu wypadł dobrze, drugi ma pasy.
<laughs> A czy wypadł dobrze, to pozostawiamy wam do oceny. Przejdźmy już do przedostatniej walki, czyli Kurt Angle kontra James Storm.
Osobiście najbardziej czekałem na to starcie ze wszystkich 8, jakie otrzymaliśmy. Trochę się rozczarowałem. Trochę się rozczarowałem, ponieważ w porównaniu z tym, co otrzymywaliśmy już od tych panów, oczywiście nie liczę tej walki o pas, kiedy to jeden super kick zakończył walkę i nie było nic więcej, ale choćby ta z Final Resolution ustawiła poprzeczkę troszkę wyżej niż chyba tym panom się wydawało.
No niestety muszę przyznać, że ja byłem zawiedziony tym, co zobaczyłem. Wydaje mi się, że Kurt troszkę się oszczędza przed tą olimpiadą, no zresztą otwarcie o tym mówił. Ale mimo wszystko wydawało mi się, że moglibyśmy obejrzeć coś lepszego. Nie wiem, dlaczego tak się stało, bo te prawie 15 minut to jest wystarczająco dużo, żeby zrobić pojedynek w dobrym, szybkim tempie, ale niestety tego tempa nie było.
Tak wspomniałeś, Kurt się oszczędza przed olimpiadą i właśnie tym samym przekreśla stereotyp, jakoby Kurt bez formy i tak był jednym z najlepszych wrestlerów na świecie.
Powoli się to rozkręcało.
Nie było tego widać. Brakowało im w ringu, nie wiem w ogóle, czego im brakowało.
Chemii.
No może trochę, chociaż na Final Resolution to wyglądało zdecydowanie lepiej, więc nie mówmy, że nie ma chemii, bo jak ktoś feuduje tyle czasu, no to powinien cokolwiek tam wyrobić już.
Ale w tej walce po prostu im tego brakowało.
I też dosyć kontrowersyjne zakończenie po Super Kicku, który, jak już wspomnieliśmy w audycji o Impakcie, chyba nie ostatniej, czy przedostatniej. Last Call Super Kick staje się motywem przewodnim feudu.
No tak, ale wcześniej był low blow jeszcze, także.
No, był low blow, ale low blow był chyba tylko po to, żeby Storm się schylił, żeby Kurt go sięgnął.
Tak, żeby trafił w głowę.
Żeby trafił w głowę, a nie w brzuch.
<laughs> Dokładnie. Ale tu tak muszę przyznać jeszcze no. Bo co, mieliśmy wszystkie standardowe akcje, no Kurt trafił moonsaultem, a przeważnie jest to bukowane, że nie trafia.
Nawet jak jest zabukowane, że on trafia tym moonsaultem, to on nie trafia tym moonsaultem, więc tym bardziej <laughs> brawa.
Ale to z klatki tylko. Angle Slam nie było pinu, że.
Ale po Angle Slam dawno, dawno, bardzo dawno nie było pinu po Angle Slam. To chyba przestał w ogóle być jego finisher. Albo jest to finisher na zawodników słabszych, na pewno nie pokroju Jamesa Storma.
No ja sobie nie przypominam w sumie, kiedy ostatni raz Angle Slamem wygrał walkę. Możliwe, że to nawet było niedawno, a po prostu nie pamiętamy o tym. Ja pamiętam, że tylko sprawił, że w zasadzie przytomność stracił Storm, kiedy się okazało, że to właśnie Kurt zaatakował Storma. Jak się ujawnił. To wtedy pamiętam Angle Slam był. Ale w walkach to trudno mi tak sobie przypomnieć, żeby to był jego finisher.
Bo on teraz raczej się skupia na tym ankle lock. Nie sądzę, żeby James Storm odklepał. On jest bukowany jako taki twardziel z Tennessee, którego odliczyć można w jakimś kancie, w jakimś low blow, gdzie takim super kicku tandetnym, ale nie po submissionie.
No cóż, zobaczymy, pewnie czeka nas jeszcze jedno starcie tych panów.
Oby tylko jedno, bo powoli ten feud zaczyna się nudzić.
No zaczyna się nudzić. No i co, przechodzimy do main eventu.
Przechodzimy do main eventu, który zgodnie z oczekiwaniami był najdłuższą walką na tej gali.
Tak, Bobby Roode kontra Jeff Hardy.
Czy najlepszą, to miałbym wątpliwości, bo jednak nie zostało pokazane wszystko, co mogło być.
Ja bym miał zdecydowane wątpliwości.
A i to nie chodzi tylko o to, że Monsters Ball był świetny.
Ja bym powiedział, przepraszam, ja bym powiedział, bez dwóch zdań to nie była najlepsza walka tej gali.
I to też nie chodzi o ten, że Monsters Ball rozgniótł, tylko bardziej o to, że brakowało, brakowało.
Ta walka w ogóle.
Tak jak w walce Storma z Kurtem brakowało po prostu czegoś.
Ale tutaj, o ile Hardy mnie nawet pozytywnie zaskoczył
Hardy pozytywnie zaskakuje wszystkich od momentu powrotu i to jest fakt.
jego kondycją fizyczną, no to mimo wszystko nie podoba mi się ten booking Roode'a. Ja rozumiem cały motyw z tym bookingiem, żeby wygrywać za każdą cenę, ale nie wyczerpał całego swojego arsenału możliwości, żeby już w tej chwili wykonać właśnie low blow sędziemu.
Ja zauważyłem, że jego arsenał możliwości ogranicza się do skopania sędziego po jajach, skopania przeciwnika po jajach, roll-upu, uderzenia pasem.
No nie no, Crossface był.
No ładnie, crossface. Kto ostatnio odklepał po crossface? Jeszcze dostał Jeffa Hardy'ego, który nie odklepał nigdy w życiu.
Kto
To jest prawdziwe never give up, a nie John Cena.
po Crossface'ie chyba Styles odklepał.
Styles odklepał. Ale Hardy nie odklepuje po niczym, czego mieliśmy przykład na przykład w walce z Kurtem przed Bound for Glory w zeszłym...
No właśnie.
2 lata temu już, bo mam 2012, kiedy było tam chyba, nie wiem, z 5-6 ankle locków, po których on nie dał się.
No nie, no tak swoją drogą to w jednym Ankle Locku to z dobrą minutę leżał i się nie poddał.
On nie poddaje się po niczym, taki ma gimmick, no i dlatego nie rozumiem. Crossface nie, Spinebuster nie. Po co? Po co taki feud jest, skoro wiadomo, że Roode nie ma po czym odjeżdżać Hardy'ego?
No.
Właśnie teraz zwróciłem na to uwagę. Roode nie ma czym pokonać Hardy'ego.
To troszkę brzmi smutno. Muszę przyznać, bo
Wydaje mi się, że jeśli ten feud będzie <laughs> kontynuowany, to dostaniemy kolejne dyskwalifikacje.
aż nie wiem szczerze, co powiedzieć, żeby bronić tą walkę w jakikolwiek sposób. Bronić postać Bobby'ego Roode'a, który jest na takiego starego, tradycyjnego heela bukowany. No nie wiem po prostu, co mam powiedzieć już. Po prostu walka średniak.
Taki średniak. Szkoda, że w main evencie trafił nam się średniak.
No cóż, nie spodziewałbym się fajerwerków, ale dostaliśmy po walce Swantona.
Dobrze, że chociaż po walce.
To było miłe. Taki ciekawy obrazek był po tym Swantonie, kiedy Hardy celebrował to swoje zwycięstwo. Wygrał przecież walkę przez dyskwalifikację i
Daniel Bryan by się cieszył.
potem rzucił Roode'owi pas i było to zbliżenie na twarz Bobby'ego, jak trzyma ten pas, jak po prostu we Władcy Pierścieni Gollum.
Heel mistrz rozumiem, dobrze, kocha swój pas i ja się do tego nie przyczepiam. Theme song, chociaż nie, przepraszam. Zremiksowany theme song Bobby'ego Roode'a, za przeproszeniem, ssie. Więc już tylko <laughs> przywiązanie do pasa jest plusem postaci Bobby'ego Roode'a. Nie trawię, nie trawię go. To nie jest materiał na prawdziwego mistrza. On mi się przejadł w pierwszym tygodniu title reignu. On jest nudny, ja go nie chcę <laughs> oglądać w takiej formie.
No ja widzę coraz więcej pozytywów, jeśli chodzi o jego postać, ale nie jest to rozmowa na audycję o pay-per-view. Może przy jakimś impakcie nam się uda porozmawiać o tym. No i tak w kwestii już podsumowania. Jak podobało Ci się to pierwsze pay-per-view w 2012 roku od TNA?
Pierwsze pay-per-view noworoczne oceniam na 6 niezły. Nie wiem, czy to zasłużyło na piątkę, czy na szóstkę, aczkolwiek na nowy rok, za decyzję też o tym, żeby Impact zorganizować na Wembley, no i na zachętę też trochę, to szósteczka niech będzie.
Szósteczka. No ja tu się wahałem między 4,5 a 5, czyli między ujdzie a średni. No to powiedzmy, że optymistycznie zacząć nowy rok, to TNA ode mnie dostaje piątkę. Czyli nasza średnia 5,5. No to nie ma źle, bo to jedna z wyższych ocen, jak chodzi o pay-per-view, patrząc nawet na 2011 rok.
Myślę, że o 2011 roku należy jak najszybciej zapomnieć.
Możemy już kończyć. Podsumowaliśmy sobie Genesis, omówiliśmy wszystko, a nawet więcej. Że możemy się już żegnać. Zapraszamy też do słuchania oczywiście audycji o Impakcie. Żegnam się z wami Styles.
Oraz Matty Cage.
Do usłyszenia.